Dzień dobry Państwu. Nazywam się Robert Flisiak, jestem profesorem, kierownikiem Kliniki Chorób Zakaźnych i Hepatologii Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku i prezesem Polskiego Towarzystwa Epidemiologów i Lekarzy Chorób Zakaźnych. Chciałbym zaprosić Państwa do udziału w panelu zakaźników, który odbędzie się jedenastego października o godzinie szesnastej dwadzieścia w hotelu Sheraton podczas szóstego kongresu Wizja Zdrowia, Diagnoza i Przyszłość. Podczas tego panelu będziemy mówić o zagadnieniach, problemach związanych z COVID dziewiętnaście, który wydaje nam się, że wygasa, ale nie mamy co do tego pewności. Dlatego będziemy pytani, będziemy dyskutować nad oceną przygotowań do kolejnej ewentualnej fali, czy będzie ona tak spokojna jak w tej chwili, gdy nagrywamy tą wypowiedź, czy może tak rozbuchana jak ta rok temu, związana z zakażeniem Delta. Oczywiście wiemy, że Omikron jest łagodniejszy, ale wirus SARS-CoV dwa nauczył nas pokory i możemy spodziewać się różnych scenariuszy. Będziemy dyskutować, jak trwają przygotowania do tej ewentualnej fali, jakimi lekami aktualnie dysponujemy. Będziemy mówić o ścieżkach pacjenta, które on przechodzi od pierwszych objawów do testowania i podania leku, jak jest, jak być powinno. Rozważymy dylemat, który pojawia się w głowach wielu osób, czy leki mogą zastąpić szczepionki. Porozmawiamy o tym, co dzieje się w laboratoriach na całym świecie i nad czym pracują aktualnie naukowcy w kontekście COVID dziewiętnaście. Czy możemy liczyć jeszcze na nowe leki, czy będzie jakaś zmiana w konstrukcji szczepionek. Dyskusję tą będą prowadzić bardzo różni eksperci zaproszeni przez organizatorów, wśród których będzie między innymi pan profesor Tomasz Dzieciątkowski z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, znany Państwu zapewne wirusolog, profesor Piotr Rzymski z Poznańskiego Uniwersytetu Medycznego, znany propagator nauki, medycyny, biolog medyczny i środowiskowy, zresztą dyrektor medyczny Insermu, sieci naukowej. Wiceminister Waldemar Kraska, mamy nadzieję, że również dołączy się do naszej dyskusji. Jego zdanie oczywiście będzie zawsze istotne jako pewna przeciwwaga do naszych, naszych, czyli naukowców, oczekiwań. Będzie również pan profesor Marcin Pech, ekspert powszechnie znany, ekspert farmakoekonomii. No i zakaźnicy, czyli profesor Joanna Zajkowska z Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku, moja koleżanka z Kliniki Chorób Zakaźnych i Neuroinfekcji. Będzie również profesor Anna Piekarska, kierownik Kliniki Chorób Zakaźnych i Hepatologii Łódzkiego Uniwersytetu Medycznego. No i ja będę również, tak jak powiedziałem, jestem prezesem Polskiego Towarzystwa Epidemiologów i Lekarzy Chorób Zakaźnych, a także kierownikiem Kliniki Chorób Zakaźnych i Hepatologii Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku. Zapraszam Państwa, jedenastego październik dwa tysiące dwudziestego drugiego, godziny szesnasta dwadzieścia, siedemnasta dwadzieścia, panel zakaźników, Hotel Sheraton.